Iran podjął prowokację wojskową przeciwko Stanom Zjednoczonym Ameryki i nawet próbował zaatakować oraz przejąć jeden z amerykańskich statków na Bliskim Wschodzie. Irański Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej niedawno usiłował zaatakować dronem amerykański lotniskowiec Abraham Lincoln na Morzu Arabskim. Według oświadczenia amerykańskich wojskowych, irański dron typu Shahed leciał w kierunku lotniskowca z niejasnymi zamiarami i został zniszczony przez myśliwiec F-35. To nie była jedyna próba ataku, próbowano też przejąć amerykański statek. Szczegóły opowiem w odcinku. Po prowokacjach w Teheranie ogłoszono gotowość do bezpośrednich negocjacji z Amerykanami już w piątek. Iran chce uspokoić sytuację i się zgadza. I to jest zabawne. W Teheranie oświadczono, że woleliby, aby zostało zrealizowane propozycja utworzenia regionalnego konsorcjum do produkcji energii atomowej, zgłoszona przez Stany Zjednoczone Ameryki w zeszłym roku, jeszcze przed 12-dniową wojną. Po co było się tak długo targować, skoro wróciliśmy do punktu wyjścia? Odpowiedź jest oczywista. Jak pisze Reuters, władze Iranu coraz bardziej obawiają się, że ewentualny atak Stany Zjednoczone Ameryki na kraj może doprowadzić do wznowienia masowych protestów i upadku reżimu ajatollahów. Na jednym z ostatnich posiedzeń Ali Khameneiemu, najwyższemu przywódcy Iranu, zameldowano, że niezadowolenie społeczne po brutalnym stłumieniu protestów jest tak duże, iż strach przestał powstrzymywać Irańczyków. Władze Islamskiej Republiki uznały, że presja zewnętrzna, na przykład atak Stanów Zjednoczonych, może dodać odwagi protestującym. Omówmy ten temat razem. Jestem Aleksiej Pieczy. Zanim zaczniemy, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka, komentarz pod odcinkiem oraz subskrypcję mojego kanału Pieczy News na Telegramie. Link znajdziecie w opisie filmu. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, możecie to zrobić za pomocą dowolnej darowizny lub płatnej subskrypcji, korzystając z linków i danych w opisie tego filmu. Dziękuję za każde wsparcie. Wasze darowizny pozwalają nam działać. A więc wiadomość, która dziś poruszyła Bliski Wschód, ponieważ mogła stać się pretekstem do ataku na Iran ze strony Stanów Zjednoczonych Ameryki. Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych ogłosiła zestrzelenie irańskiego drona Shahed na Morzu Arabskim po zbliżeniu się do lotniskowca Abraham Lincoln. Dowództwo Stany Zjednoczone Ameryki podało, że incydent wydarzył się we wtorek, 3 lutego. Według oświadczenia amerykańskich wojskowych, irański dron typu Shahed leciał w kierunku lotniskowca z niejasnymi zamiarami i został zniszczony przez myśliwiec F-35. Cytat.
F-35C z lotniskowca Abraham Lincoln zestrzelił irańskiego drona w obronie własnej i ochronie personelu na pokładzie. W incydencie nie ucierpiał żaden amerykański żołnierz ani sprzęt. Równocześnie Centralne Dowództwo Armii Stanów Zjednoczonych poinformowało o innym incydencie w cieśninie Ormuz. Według dowództwa dwie łodzie i dron Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej zaatakowały statek handlowy pod amerykańską banderą o nazwie Stenna. Imperatyw, następnie cytat Centralnego Dowództwa Armii Stany Zjednoczone Ameryki. Zbliżyli się do tankowca z dużą prędkością i zagrozili wejściem na pokład oraz przejęciem statku. W rezultacie statek przyspieszył i nie udało się go przejąć. I tutaj ważne jest, aby zrozumieć, że te wydarzenia miały miejsce na tle wysiłków dyplomatycznych zmierzających do zorganizowania negocjacji w sprawie możliwego porozumienia nuklearnego między Iranem a Stanami Zjednoczonymi. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump wcześniej ostrzegł, że bez osiągnięcia porozumienia mogą, jak to ujął, wydarzyć się złe rzeczy. No właśnie, chodzi o atak na Iran, skierowany w stronę jego wybrzeży. Grupa uderzeniowa lotniskowca Abraham Lincoln wzmacnia obecność wojskową Stany Zjednoczone Ameryki na Bliskim Wschodzie. Przypomnę, że zwiększenie obecności nastąpiło po brutalnym stłumieniu antyrządowych protestów w Iranie w zeszłym miesiącu, najkrwawszych od rewolucji 1979 roku. Masowe protesty w Iranie, które zaczęły się pod koniec grudnia przez trudną sytuację gospodarczą, oficjalnie kosztowały życie 3117 osób. To oficjalne dane. Jednocześnie magazyn Time, powołując się na źródła w irańskim Ministerstwie Zdrowia, poinformował o ponad 30 tysiącach ofiar śmiertelnych. Donald Trump groził Iranowi bezprecedensowymi atakami za tłumienie protestów i wysłał okręty wojenne pod wybrzeża Islamskiej Republiki. Na Bliski Wschód wysłano już dodatkowe systemy obrony powietrznej, m.in. CAAT. I oto najwyższy przywódca Iranu, Ali Khamenei, w odpowiedzi ostrzegał, że w przypadku wojny stanie się ona wojną regionalną, ale później w Iranie pojawiły się już mniej odważne oświadczenia. Iran może zawrzeć porozumienie z Stany Zjednoczone Ameryki w sprawie programu jądrowego, ryzykując, że groźby Donalda Trumpa przerodzą się w konflikt zbrojny. Negocjatorzy z Białego Domu oraz przedstawiciele Teheranu zamierzają przeprowadzić osobiste spotkanie, co zdarza się niezwykle rzadko, i wreszcie omówić deeskalację. Podało to kilku urzędników z Iranu i Bliskiego Wschodu w New York Times. Według dwóch źródeł Iran, aby uspokoić sytuację, jest gotów zgodzić się na zamknięcie lub zawieszenie swojego programu jądrowego, ale wolałby, aby zostało zrealizowane propozycja utworzenia regionalnego konsorcjum do produkcji energii atomowej.
Propozycja Stanów Zjednoczonych pojawiła się jeszcze przed 12-dniową wojną w czerwcu. Pozostaje pytanie, po co to wszystko było potrzebne, jeśli Iran wraca do tego, co zostało przedstawione rok temu? Rok temu Amerykanie mówili, pozwólcie nam objąć waszą produkcję atomową zarządzaniem regionalnego konsorcjum. Konsorcjum to sytuacja, gdy do zarządzania dopuszcza się też inne kraje, które mogą do niego dołączyć. Arabia Saudyjska, Katar, Oman, jeszcze jeden kraj oraz Stany Zjednoczone zarządzają produkcją energii atomowej w Iranie. Wtedy wszystko jest pod kontrolą i przejrzyste, co potwierdza, że Iran nie chce budować bomby jądrowej. Iran stanowczo odmówił, nie dopuści nikogo. Teraz sugeruje, oddajcie, może wrócimy do tematu. Sekretarz Rady Bezpieczeństwa Narodowego Iranu, Ali Larijani, spotkał się ostatnio z rosyjskim dyktatorem Władimirem Putinem i przekazał mu wiadomość od ajatollaha Alego Chameneiego, że Iran może zgodzić się na wysłanie wzbogaconego uranu do Rosji. Ta opcja była zapisana w porozumieniu międzynarodowym z 2015 roku, z którego Trump później się wycofał. Ali Shamkhani, doradca Chameneiego do spraw politycznych, zaproponował jeszcze jedną opcję. Iran nie zamierza wywozić swoich zapasów wzbogaconego uranu poza granice kraju, ale może obniżyć poziom wzbogacenia uranu z 60% do 20%. Jak mówi, pod pewnymi warunkami nie ma powodów, by wywozić przechowywane materiały z Iranu. Jeśli Stany Zjednoczone Ameryki martwią się 60%, możemy zejść do 20%, ale muszą coś zaoferować. I tutaj aż chce się powiedzieć, och, jeszcze się doigracie, och, jeszcze się doigracie. Jak podaje New York Times, w piątek negocjacje poprowadzą Steven Witkoff, specjalny wysłannik Trumpa na Bliski Wschód, oraz zięć prezydenta Jared Kushner. Nie, Abbas Araghchi to minister spraw zagranicznych Iranu. Na spotkaniu oczekuje się wysokich rangą przedstawicieli Turcji, Kataru, Egiptu oraz możliwą obecność urzędników z innych krajów regionu. No i przy okazji w ostatnich tygodniach to właśnie dyplomaci z Turcji, Egiptu, Omanu i Iraku prowadzili negocjacje z obiema krajami. Ale dlaczego Iran, przepraszam, zaczyna się wycofywać? Władze Iranu obawiają się, że atak Stany Zjednoczone Ameryki może wywołać masowe protesty i upadek reżimu. Kilku irańskich urzędników przekazało agencji Reuters, że na ostatnim posiedzeniu Poinformowano, że brutalne stłumienie ostatnich protestów wywołało tak duże niezadowolenie społeczne, iż strach przestał powstrzymywać Irańczyków. Władze Islamskiej Republiki doszły do wniosku, że presja zewnętrzna, np. atak ze strony Stany Zjednoczone Ameryki, doda odwagi protestującym. Inne źródła agencji również zauważyły, że nowe protesty mogą być bardziej gwałtowne z powodu stłumienia poprzednich demonstracji. Są zdania, że protestujący zrozumieją, iż nie mają nic do stracenia. Jednocześnie jeden z urzędujących irańskich urzędników ostrzegł, że w przypadku powstania w kraju niestety dojdzie do jeszcze większej przemocy. Cytat. Atak Stanów Zjednoczonych i protesty rozwścieczonej ludności mogą obalić rządzący reżim. To jest główny problem dla najwyższych urzędników i właśnie tego chcą nasi wrogowie. Ponadto kilku opozycyjnych polityków, którzy wcześniej należeli do irańskiej elity politycznej, również ostrzegło władze, że narastająca wściekłość społeczeństwa grozi zniszczeniem reżimu. Były premier Iranu, Mir Hossein Musawi, który od 2011 roku pozostaje w areszcie domowym, powiedział, cytuję: Rzeka gorącej krwi, przepływając przez zimowy styczeń, nie przestanie wrzeć, dopóki nie zmieni biegu historii. W jakim języku ludzie mają powiedzieć, że nie chcą już tego systemu i nie wierzą w wasze kłamstwa? Dość, gra skończona. I tym wydaniem chciałbym zakończyć cytatem z wydawnictwa Axios, który wyraźnie podkreśla, że Iran jest już na krawędzi, a dokładniej nie Iran, lecz reżim Ajatollaha. Cytat. Iran zażądał zmiany miejsca i formy negocjacji z Stany Zjednoczone Ameryki. W piątek irańskie wojsko dwukrotnie sprowokowało amerykańskie okręty na Zatoce Perskiej. Te incydenty i nowe żądania mogą skłonić prezydenta Stany Zjednoczone Ameryki Donalda Trumpa do odejścia od drogi dyplomatycznej na rzecz opcji militarnej. W momencie, gdy zgromadził już ogromną armadę i siłę ognia w Zatoce Perskiej. Postawię tu wielokropek. Piszcie opinie w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. Jeśli ten odcinek był dla Was interesujący i przydatny, możecie wesprzeć kanał datkiem przez linki w opisie lub kod QR na ekranie. To wszystko. Dbajcie o siebie.